Witam panowie, co tam u was?
Chłopaki, co tu się dzieje? Co my tu robimy, kuźwa?
Jesteśmy w lesie!
Po co w lesie?
E, nawiedzonym przez derp, e, derp?
Srałem tu!
Trochę takiego zmodyfika- zmodyfikowanego
Derp.
<laughs>
Derp.
Huggy'ego Wuggy'ego. Rocky prowadził eksperymenty i my musimy zgarnąć kartki.
Derp, derp. Nielegalne eksperymenty na Huggym Wuggym, zhakował go.
Właśnie i, i musimy, i musimy zgarnąć osiem kartek,
No nie!
Tak.
yy, dokładnie jego researchu, żeby go zekspozować na YouTube i zrobić mu dramę.
Aha.
Naprawdę będzie tutaj osiem kartek?
To wcale, to, to wcale nie są kartki Slendermana. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Nie, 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 to są jego, to jest jego research.
To są, to są kartki Hagmana. Hag
Jest.
<laughs> Hackmana.
Hagermana.
Hackermana. <laughs> I ogólnie,
Hackermana.
Hagermana.
Dobra, panowie, minusem jest to, że on...
jak widzicie, mamy... Tak.
Tak, że on widzi też te latarnie, nie?
Tak. I on ma swoje czerwone światło, ja go widzę!
A!
O, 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 widzę go! Możesz, panowie, możemy się ruszyć!
O, o.
O!
Dobra, wiejemy stąd. E, powiem wam, że ja totalnie nic nie...
Me too!
Też nic nie widzę!
Me too!
O, o.
Zgasiłem specjalnie latarnię, żeby nas nie widział.
Me too!
On goni chyba Admirosa, on goni chyba Admirosa, on goni chyba
Ej, dobra, ja też wyłączę latarnię.
Me too!
Admirosa.
Me too, me too, me too! O Jezus!
Nie goni mnie, nie goni mnie jak coś.
Jak się...
Ej, totalnie nic nie widać w tym lesie.
Dobra, dobra, widzę jak tam biega, widzę jak tam biega.
Chłopaki, mam jedną kartkę. Chłopaki, ma mam jedną kartkę.
Wiesz, wiesz, wiesz.
Ej, widzę coś fajnego, się świeci tam.
Czy my się rozdzieliliśmy w tym momencie?
Tak! Przez, przez to, że on... Nie, nie mogę zaświecać latarni, bo on wciąż jest blisko.
Widzę wasze latarnie w oddali.
Ja nie widzę.
Ej.
O, też, też, Admiros, tutaj jestem, tu, tu.
Gdzie?
Tu, tu za tobą. To nie jest latarnia!
Gdzie? Nie macie, nie...
On tu biega!
Aha, to nie jest lat... To nie jest latarnia, dobra, nieważne.
On tu biega!
O mój Boże!
Fuck, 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 fuck. Ale to jest ciężkie! Łozi tak w ciemności.
Moi drodzy widzowie, ten, ten odcinek będzie bardzo ciemny. Te latarnie, których używamy, on je widzi.
Tak, tak, on je widzi z całej mapy.
Dobra, oddaliłem się wystarczająco daleko. O Jezu, jestem na granicy mapy.
Jak z, jak z całej mapy.
Jestem na granicy mapy.
Z calutkiej mapy widać.
Chłopaki, jestem... Chłopaki, znalazłem cmentarz. To czemu ja nie widzę waszych latarni?
Ja widzę, ja widzę latarnię. Ja, ja swoją odpaliłem, ja łażę.
Ja widziałem latarnię. Czekajcie, ja wiecie co zrobię? Ja sobie empty hand. O! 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 O!
Co się dzieje?
Ja powiem wam tak.
Wąs mi się zakręcił do nosa i drapał i swędziało.
<laughs> Jakie...
Ale już jest okej.
Okej.
Jakie to jest kuźwa creepy, chłopaki.
E, jakby tu jeszcze latały anima...
Widzę światełko w końcu tunelu.
Musimy to powtórzyć na Nightmare Animatronach, nie?
Nie, chyba ja podziękuję.
Szukajcie kartek, a nie...
Oh shit.
No właśnie.
Ja znalazłem już dwie!
Rozglądam się, rozglądam się za waszym światłem, bo ja chcę, ja, ja chcę was znaleźć.
Jak to? Ja znalazłem, ale coś, co się nazywa Huggy Wuggy.
Ty, mam budynek.
Ja znalazłem... Ja znalazłem dwie kartki już, chłopaki. Jestem w
Nie
No, cały czas pilnuję
budynku.
znalazłeś tu żadnej kartki?
tamtej strefy. Co?
Nie znalazłeś tu żadnej kartki?
Nie szukałem nawet. Ja, ja byłem w strachu.
<laughs> Chłopaki, ja jestem w jakimś budynku.
Dobra, ja go, ja go nie widzę na szczęście.
Aha.
Jestem w jakimś budynku, chłopaki. Gdzie wy być? Ja się boję tu.
Jestem przy kontenerach, Max. On krąży gdzieś
Przy kontenerach?
Ja jestem przy końcu.
niedaleko mnie, widzę go.
Oj.
Przy kontenerach?
Tak, przy kontenerach jestem.
Jakich kontenerach? Serio, tutaj nie ma kartki żadnej, naprawdę?
W dużych kontenerach. Patrzę na kontenery,
O, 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 o.
To jest niemożliwe.
ale przy kontenerach też jakieś ka- też kartki nie ma.
Jestem w fajnym miejscu, ale...
Fuck.
No to jest aż niemożliwe, żeby tu nie było kartki, no proszę was.
Hmm. Może on je zjadł po prostu, Huggy Wuggy.
<laughs> Musimy go zabić i rozpruć mu brzuch.
Wątpię, by to było takie łatwe, Max.
Dostać się do tych, do czekoladek.
Ech. Przeszukuję całe kontenery, ale nie widzę nic.
Ja gdzie się nie próbuję ruszyć, to widzę jego światło i się boję po prostu.
Czy ja widziałem...
Ja też!
Widzisz jego światło, Max?
Widziałem przez chwilę.
Oj, oj.
Oj, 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 niedobrze.
Dobrze, ja może się oddalę od tych kontenerów.
Ej, znalazłem drogę, chłopaki. Może wezwę pomoc.
Mam! Ej, mam kartkę!
Bierz, bierz ją.
Brawo.
Ty, ale to wszyscy dla siebie zbieramy tylko te kartki, czy dla ogółu?
Dobra, dobra.
O, mam!
Trzecią, trzecią.
Mam kolejną! Wiedziałem, że tu będzie.
Czwa- czwartą.
Chyba dla ogółu, tak mi się wydaje.
Dobra, czwartą, czwartą.
Zebrałem swoją trzecią kartkę.
Czyli mamy cztery, czyli mamy wspólnie cztery.
Tak! Cicho!
<laughs> A co się stanie, jak zginiemy?
Cicho! Odrodzimy się. <laughs>
Odwrócimy się po prostu.
Okej.
Ale najlepiej
Chłopaki, I'm
O.
będzie...
scared!
Mam pick me up.
Jesteście może jeszcze przy kontenerach przypadkiem?
Chłopaki, I'm scared! Uciekam stąd, mam to gdzieś.
Jestem przy kontenerach, jestem przy kontenerach, Admirosie, łażę z latarnią.
Jak?
Ja też jestem przy kontenerach.
Jakich kontenerach?
Siema!
Słyszę, słyszę, gdzie jesteś?
No za tobą, mordo!
O, cześć, Admirosie,
O
Siema!
czemu, czemu nie masz latarni w ręce?
nie, wy się znaleźliście!
Bo mam latarkę, jestem oszustem.
A, a, a!
A! No i tak się właśnie wychodzi kumplowanie z Chuckenem.
Dobra, widzę, że was łapię, tak? Dobra. <laughs> To ja, bo, to ja ze swojej miejscówki sobie uciekam.
Ajajaj.
<laughs> Do widzenia. <laughs> Dobra, ja jestem przy jakiejś...
Fuck!
On tu jest,
Fuck!
Ej,
on tu jest.
<laughs> Nie!
dobra, mam...
Dobra, nie mówmy, gdzie jesteśmy, bo on nas namierzy.
Ja już jest po mnie, już jest po mnie.
A!
O!
Goni mnie. A, no
Dobra,
Oh no.
nie ma mnie.
goni Admirosa, gdzie ja jestem?
Minus dwa życia dla mnie.
Dobra, jestem tu, jestem tu, jestem tu, jestem tu.
Tutaj nie... Czy tu nie znaleźliście naprawdę żadnej kartki? Czekaj, aż mi się wierzyć nie
Nie.
Ja żadnej nie
chce.
Max, chyba cię widzę, chyba cię widzę.
znalazłem ogólnie.
Ty mnie widzisz?
Tak, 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 tak. Stój w miejscu.
Ja kiedyś grałem w Slendera i powiedziałem, że...
Cześć, Max!
Tak! Gaś!
O!
Gaś latarkę, bo ja go widzę chyba.
Dobra, on, on, je, nie, on tam, on tam nas nie widzi raczej. Dobra, zgaś, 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 zgaś!
Chłopaki, dziewięć lat temu grałem w Slendera i powiedziałem, że od grania w Slendera może wam zaschnąć w ustach. I zaschnęło mi w ustach. Po dziewięciu latach.
Chucken, mamy przerąbane!
A!
Nie! Nie! Zje mnie!
A!
Zje mnie!
Przykro mi!
Złapał mnie!
No! No!
Utknąłem!
Gdzie utknąłeś?
Nie wiem, ale już nie żyję.
Ale ja jeszcze żyję.
Oh, fucking shit!
O, nie wiem, jakim cudem.
Uciekłeś mu? <clears throat>
Uciekam stąd. Uciekam stąd. Oh my god.
I bez tej latarni się nie da za- nic widzieć.
Oh. Powiem ci, że latarka, zwykła latarka jest spoko, ale on jej nie widzi, więc on ma wtedy łatwiej, jak my odpalamy latarnię.
No to ja idę o, od drugiej strony, tylko uważaj, on tam gdzieś łazi.
Wiem, że on tu gdzieś łazi.
A! A! A!
A!
A!
A, za nami!
Słychać krzyki.
Chucken, uciekaj!
Zaczął cię! Goni ciebie, goni ciebie!
Nie goni mnie.
O! Zgasiłem latarnię w czas!
O.
Dobra, ja sobie pochodzę trochę z latarnią, koniec czytowania.
O no.
On ma przerąbane, ci powiem, nie?
O no. O no.
On ma kuźwa przerąbane.
My mamy przerąbane, bo my nic nie widzimy bez latarni, nie?
Jak to nie? Jego, jego świat...
Mamy dopiero cztery kartki.
Jego światło widać.
I mam ciężarówkę.
No, to jest chociaż tyle.
Mam ciężarówkę. Może na ciężarówce coś jest.
Byłem, byłem przy ciężarówce, nie ma.
Byłeś? Nie było nic?
Ja już wszędzie sprawdzałem, nie ma tych karteczek, one muszą być na drzewach. Jak przechodzimy, to po prostu z drugiej strony patrzymy i nie widać ich. Trzeba każde drzewo sprawdzić.
Nie, ka karte... Nie, karteczki są w takich...
Ktoś z was świeci latarnią, czy to Roki?
Ja.
Ja jestem z latarnią niedaleko.
To ja chyba widzę Rokiego.
O, ja pierdzielę!
Gonicie?
O, o! Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Gdzieś muszą być jakieś budowle.
Oh my god! Oh my god!
Niedobrze.
Oh my god! Ah! Okej.
Idę w stronę światła. Co ma się stać, to się stanie. Najwyżej mnie Huggy Wuggy złapie.
Dobra, dobra. On tutaj jest gdzieś blisko.
Oh no. Wiem! Jak tu nic nie widać, chłopaki! Ja wam powiem, że z tą latarką to nie jest głupi pomysł.
No. Żeby jednak na latarkę też zmienić.
A, jednak latareczka.
Jest, bo to będzie dla widzów o wiele lepsze.
Ale latarka i latarnia?
Dlatego ja starałem się, ale...
Da się to i to?
Latarka i latarnia? Da się.
Tak.
Tak, da się.
Tak.
Bo ja dalej, ja was y, gównianie widzę, bo ja tak naprawdę zanim się... Ja, jak ja się obrócę, to zanim to światełko i postać mi się odwróci, mija półtorej sekundy.
Ta...
I dlatego czasem właśnie jak na,
Rozumiem.
Mhm.
natrafię na ciebie, Max, to ja cię widzę, podchodzę do ciebie i już mi znikasz, bo ja już ciebie nie widzę dalej.
Ta. Powiem tak, chłopaki, znalazłem kolejną kartkę. Nie wiem, jak wy szukacie, ale mam kolejną.
Pięć.
Jak?
Normalnie.
Czyli ja znalazłem jedną, max cztery.
Ja jeszcze żadnej, ale ja znajdę teraz wszystkie.
Huggers? Huggers!
Spróbuję.
Huggers!
Huggers, Huggers,
Huggers! No, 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 no,
Hager? W sensie te małe
Huggers.
no, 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 no!
przyszły? Nie.
Dobra, pobieg za tobą.
Uciekłem mu. Jakimś cudem mu uciekłem.
Ja idę i z latarnią, i z latarką.
On, jak on skacze w ogóle, ty.
Ja tak samo.
<laughs> Tu dać tą muzykę Spidermana tutaj.
Zazna- zaznaczę tylko jedno, to czasem ja skaczę, a czasem podchodzę do drzew i drzewa mnie wyrzucają do góry.
O, cześć,
Serio?
Raz,
Admiros, co tam?
Wow.
raz za mapę wylazły, wyla, wy,
Siema. Tam nic nie ma, ja już
Oh no.
wyleciałem.
szukałem.
Nie ma? Kurna.
Nie ma.
Od, odpalcie sobie i latarnię, i latarki, chłopaki.
We, weź latarnię i... A, widzę, że masz latarnię, dobra. Dobra, latarnię i latarki.
No mam latarnię i latarkę, dokładnie.
Jak gasicie latarnię, to gaście latarkę, żeby było sprawiedliwie.
Tak, tak.
Nie.
O Nie!
Tak.
<laughs> Uuu, uuu, o nie.
Znowu kontenery, what the hell?
Ty kuźwa dorwał mnie, no cholera jasna!
Uciekłem z grobowca, z, ucie, uciekłem z cmentarza, nie?
A już tak byłem dobrze schowany. Dobra. Próba numer milion.
No ja już miałem tyle prób, że podziękuję, naprawdę.
Próba numer milion.
Zero karteczek, zero.
O! A tu...
Ja idę ścieżką.
Idź, idź ścieżką.
Idź sobie, kurna.
Okej, wyruszyłem na kolejną wyprawę w poszukiwaniu karteczki albo cmentarza i jak zawsze nic nie
Aaaa!
O!
znalazłem.
Kto tam jest?
To ja jestem!
Hej! Cześć, wędrowcze!
Siemanko!
Piąteczka, nara!
Jej, cześć!
<laughs> Skąd ty tu przyszedłeś?
Jakie nara?
Skąd ty tu przyszedłeś?
Przyszedłem tutaj, żeby znaleźć cmentarz.
O, tu jest ścieżka jeszcze, idę tędy.
A, kurwa!
U!
Nie!
To jest ten budyneczek, który ja odwiedzałem wcześniej?
Nie wiem, gdzie ja biegnę, biegnę przez las na ślepo!
Tak.
O!
Nie biegnij na
O!
Ulala.
ślepo.
Przebiegł obok mnie!
O, nice.
O, pierdziele!
No, Max mnie zaprowadził w
Tutaj nie ma karteczki żadnej.
A, nie, nie, nie!
ciekawe miejsce.
A! Zostaw mnie!
Ej, tu zginąłem, jak mnie gonił Slenderman w tym budyneczku kiedyś.
No, tak, tak. Nie wiem, naprawdę nie wiem, gdzie one mogą być. I jeszcze tak mnie ręka, bo...
Mnie już kciuk boli od sterowania.
A mnie boli ręka prawa od trzymania tej latarni w powietrzu! <laughs>
<laughs>
To ją opuść i trzymaj,
Dobrze.
Trzymaj niżej właśnie.
trzymaj niżej.
Dobrze. Nie, ja chcę tak jak w amnezji się trzymało. Przed mordą. Co to było?
Dobrze, to tak rób.
Co to tam jest? Kto to jest?
O, cześć, Max.
Hi!
To chyba ja.
Nie, to Admiros.
Siema, to ja.
A, to Admiros.
<laughs>
A dobra, to, to jest
<laughs> A tam jest Chucken. Jak
O,
cześć,
pójdziemy tam, to jest Chucken.
cześć chłopaki!
to u was, hej!
Hej!
Co tam?
Znaleźliśmy się!
Siema.
A, cały czas tędy idę i szukam kartki, nie?
<laughs> Nie chcę nic mówić, ale jak jesteśmy w jednym miejscu, to robimy trzy razy więcej światła.
Ale nie mogę jej znaleźć.
To bardzo dobrze, ale Hagersa, Hagersa nie widać.
Jesteśmy jak taki generator.
Dobra, tu jest jakaś ścieżka, to pójdźmy nią.
Tak, właśnie tą ścieżką szedłem, tylko mnie przepłoszył.
Połączmy siły i znajdźmy wyjście, w sensie karteczkę.
Może da nam, może da nam trochę fory pan Hager-Wager.
Może.
Dobra, tu jest ścieżka. Dobra. Tutaj.
Mhm.
Ale faktycznie nie ma go.
Jak ty trzymasz dziwnie tą latarnię, Admirosie.
Gdzie on jest?
No bo ja trzymam latarkę też.
No, ale to możesz trzymać właśnie w ten sposób.
Ja trzymam do góry nogami, bo tak mi wygodniej.
<laughs> Tu jest, tu jest ten wielki jakby hangar.
To
No jest.
Tutaj...
właśnie tutaj byłem, tutaj nie ma...
Huggy Wuggy biegnie!
A tam jest wielki Huggy Wuggy. <laughs> Szybko!
Go! Go!
Uciekajmy, uciekajmy!
Go!
Go, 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 go,
Uuu.
Jest za nami!
go, jest za nami! Za nami!
Ła!
Za nami!
Eh, eh. Ja uciekam, ja uciekam. Dobra, nic nie widzę. Okej, nie ma Hagersa.
Dobra, pobiegł za kimś, pobiegł za kimś.
Nie wiem, czy za mną.
O mój Boże. Okej.
Ej, chyba się uspokoiło.
Ta, jest spokojnie.
Jest spokojnie, mówisz? Mhm.
Mhm.
Jap, nie ma Hagersa.
Mhm. Nie ma Hagersa, mówisz?
Mhm. Nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam!
Chłopaki.
Mówisz o mnie?
Don't!
Pierdalaj! Z tymi swoimi eksperymentami.
Wyjdź z mojej głowy! Wyjdź z mojej głowy, szatanie!
<laughs>
Dobra, mogę iść, mogę iść, mogę iść.
Here comes Huggy.
Wyjdź z mojej głowy. <laughs>
O Jezu, nie,
Nie.
Od kiedy to Huggy mówi?
nie. A, nie! O, o, a!
<laughs>
Aha.
Zostaw mnie!
Co jest, co jest najlepsze?
Ale go wyrolowałem!
Najpierw usłyszę...
Kiwka, kiwka, kiwka!
Najpierw...
O, nie kiwka!
Chodź, Chucken.
Nie! Hagi, Hagi, Hagi! Pogadajmy, pogadajmy!
Co jest najlepsze? Ja najpierw, ja najpierw słyszę Chuckena przez ścianę, a później na Discordzie.
Hagi chyba nie chce gadać.
<laughs>
<laughs>
Oh, nice. Ty, no nie mam zielonego pojęcia. Ja z tymi kartkami to się chyba poddaję.
Ja już trzy razy przeszukałem całą mapę, albo i więcej.
Też nie mam
Ja...
Nie ma.
zielonego pojęcia.
Hagi! Poddajemy się! Gdzie on jest?
Na pewno.
Hagers! Hagers!
Zawsze możemy użyć podłe noclip.
Gdzie jest? O! <laughs>
Siu! Dobra, chłopaki, odpaliłem latanie. Koniec tego.
Co ci się stało?
Siema.
Chłopie, co ci się stało?
Czym?
Opowiedz mi swoją historię.
Czym? Ogółem wywróciłem się na ryj.
O, spadłeś ze schodów. Hmm.
What the fuck?
Hmm.
Spadły ze schodów, a te kartki z researchem?
Nie, na ryj. Schodów w tej historii nie było. Te kartki?
Ty jedno...
Nie wiem, gdzie one są.
Ty jego jedno oko, kuźwa, takie... Przestań machać głową, głową, nie mogę się skupić. <laughs> O Jezus Maria. Wiesz co, ja cię zostawię w twojej agonii życiowej.
Znowu, znowu tu jestem, znowu tu jestem.
Gdzie są kartki, ty mi powiedz lepiej.
Gdzie, gdzie są kartki?
Kartki nie wiem, gdzie są, ale powiem tak. Y, można kliknąć V i jest first person. To jest zajebiste, tylko że gorzej się szuka.
Tak, tak. Tak, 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 jest first person. No ogólnie Hagi, my się poddajemy, znaleźliśmy tylko pięć kartek twoich, no niestety.
No.
Nie jesteśmy w stanie
Poddajecie, o
Nie
złożyć wszystkich eksperymentów.
nie.
zekspozujemy Rockiego niestety.
Niestety nie. Wygrałeś.
Przykro nam.
Możesz nas wszystkich zjeść teraz.
Wygrałeś. Zjedz mnie.
Jego.
<laughs> Dostał laga.
Ale chociaż poczekaj, poczekaj, na, na, minia, na miniaturkę, na
Halo! Zjedz go!
Zawiesił się.
miniaturkę.
O!
To są laleczki zwycięstwa. Udało wam się zdobyć
O, dziękujemy.
Laleczki zwycięstwa, ale ja nie mogę je chwycić.
pięć?
O, czekaj.
Pię- pięć czy sześć się udało?
Pięć!
Dzięki. Pięć.
Pięć.
Siu.
To, to macie pięć laleczek, możecie mnie nimi bić.
E, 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 e.
Dobra.
Niedobry!
Ech, muszę sięgnąć laleczkę.
Nie.
Chodź. No chodź.
Po łapach, po łapach laleczką, po gębie masz.
Mam.
Nie.
A masz. Rzuciłem go laleczką.
Max, nie powiem, jak to wygląda z mojej perspektywy.
Co ty robisz?
Uch!
I see what you did.
Ale klęka cały czas. Nie klękasz. Jak ty? Derp.
Gdzie on jest?
Derp, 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 derp.
Przy tych, przy kontenerach.
Tak jest przy kontenerach.